Cześć, witajcie moi drodzy. Witam was serdecznie na moim kanale. Nie będę nazwy tu wspominał, bo wszyscy wiedzą, gdzie są. Przyszli do Puzona. W dniu dzisiejszym, moi drodzy, nie będzie to historia, ale znowu list. Także yy, abyś któryś pan albo pani, albo jakieś, no, no dziecko nie, no ale jakby ktoś miał ochotę, nie miał ochoty pokazywać mi twarzy, nie miał ochoty, by ze mną rozmawiać, a miałby ochotę się wyżalić, to może napisać mi list na maila igawiktor dwanaście małpa w p kropka p l. Jakby nie było, też dobra forma komunikacji. Także e, siadajcie, bo film nie będzie długi. Co niektórzy narzekają, że niektóre filmy są za krótkie, ale też nie przesadzajmy z tą długością. Ale na początku, jak to ja mówię, ogłoszenia e, parafialne. Bardzo Was proszę o wsparcie na Patronite albo na Tipply. Widziałem, tam doszło mi dwóch patronów. Bardzo Wam dziękuję. Nie miałem okazji jeszcze Wam podziękować, ale naprawdę dziękuję Wam z całego serducha. Na samym początku chciałbym Wam jeszcze jedno wyjaśnić, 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 co mam Wam do powiedzenia, a później przeczytamy list. Ostatnio, o, nawet te moje początki, ostatnio upubliczniałem mój jeden ze starych filmów i kurczę, pamiętam moje początki. Pamiętam moje początki, jak puściłem film z zakładu pogrzebowego, jak na jednej grupie, na jednej grupie tam jechali po mnie, nie? Kurczę, no nie łamałem się, no ale było mi przykro, jak tam kiedyś usłyszałem, że jestem dnem. To znaczy ktoś mi to napisał pod filmem. Ale przeszłem obok tego, chociaż troszeczkę to zabolało. Nie wiem dlaczego, ale zabolało. Bo wiecie, no ktoś mnie nie zna, a mówi, że jestem dnem. Ale pamiętam, pamiętam ten film, jak wstawiłem to na grupę, jak tam jechali po mnie. Część jechała, część mnie broniła. A na samym końcu wyrzucili mnie z tej grupy. <laughs> Może nie wyrzucili, brzydko. Ale fajna to była grupa, taka psychologiczna. Eee, nie pozwalali mi już publikować, bo pan za dużo, za, w za dużą konwersację wszedłem z tym gościem i ten pan mi chyba był administratorem tam i nie pozwolił mi już publikować żadnych swoich filmów. Bo on powiedział, że siedzę w krzakach i pierdolę.
No ale ja siedzę w krzakach i opowiadam, no teraz siedzę w pokoju i jest z nami moja mama. Mua! Kocham cię, mamusia. Rozmawiacie czasami z tymi, z nieżyjącymi osobami? Bo ja wożę mamę z sobą. No, ja tak mam. Ale wracając do tamtego pana, jeżeli mnie kiedykolwiek pan będzie oglądał, proszę pana, pozdrawiam pana bardzo serdecznie. Idę do przodu z uśmiechem na twarzy i nie staję. Czasami się zatrzymam, jak mi jest źle, jak mi jest smutno, ale szybko się ogarniam i idę do przodu. Także pozdrawiam was serdecznie. Początki nie były dla mnie łatwe, ale teraz już jest lepiej. E, ludzie mi ufają. Też nie mają podstaw do tego, żeby mi nie ufać, ale zaczynają mi ufać, rozmawiają ze mną, otwierają się przede mną, co doceniam. Ale, moi drodzy, to nie znaczy, że nie mam do was żadnych pretensji. Po pierwsze, niektórzy to już by chcieli za dużo. Ostatnio usłyszałem coś takiego, ale przecież ty jesteś dostępny, czemu już kończysz? No kurczę, kończę, bo jestem zmęczony, kończę, bo chciałbym zadzwonić do domu, porozmawiać ze swoimi dziećmi. Wiecie, tam piszę z takim panem i mówi, że on by jeszcze popisał. No ale no dobra, no popisaliśmy, starczy, musicie to zrozumieć. Wiecie, mm, może tak oficjalnie, ja nikomu nie obiecuję przyjaźni. Dla mnie słowo przyjaźń jest mega wielkim słowem. Nie zaprzyjaźnię się z nikim e, po pięciu rozmowach, sześciu, nawet dziesięciu. Nie, niech mnie nikt tak nie nazywa, ani ja też nie będę nikogo tak nazywał. Zresztą jak ktoś chce mnie tak nazywać, to może nazywać, ale dla mnie słowo przyjaźń jest dużym, dużo wartościowym słowem. Chyba dobrze powiedziałem. No i niektórzy mają do mnie pretensje, na przykład raz z nimi porozmawiam, później drugi raz porozmawiam, ale ja nie obiecuję nikomu stałych jakichś związków, tak? Ja nie obiecuję, że będę cały czas się troszczył tą osobą, nie obiecuję, że cały czas będę odpisywał, kiedy odpisuję, kiedy mogę, to odpiszę. Jeszcze nikomu nie, nikogo nie zlekceważyłem. Ostatnio nawet usłyszałem, że jestem bardzo interesowny. Jeżeli ktoś chce nagrać ze mną film, to ja rozumiem, że chce się na, chce nagrać i ja bardzo, bardzo też tego chcę.
No ale później, jeżeli jest coś nie tak, że na przykład ktoś chce ze mną rozmawiać o godzinie dwudziestej czwartej, drugi raz na przykład, to już mi to nie pasuje. Bo ja teraz jestem tu, w Danii, tak? No okej, jestem w Danii, no to mogę poświęcać czas, ale nie cały czas. Mi nikt za to nie płaci, moi drodzy. A, a ja też chcę mieć swoje życie, może w ten sposób. I no tak jak już mówiłem, nie wymagajcie ode mnie, że ja będę waszym przyjacielem. Tak samo kiedyś do mnie gość dzwoni, uchachany, uchachany, kurczę, no rozmawiam z nim, rozmawiam, z grzecznością oczywiście rozmawiam. O, muszę żonie powiedzieć, o Jezu, że odebrałeś, o Jezu. No kurczę, no to co, on zadzwonił po mnie, tak głupa paliło z tym swoim problemem, a o Jezu, jaki on zachwycony, bo Wojtuś odebrał. Kurwa, Wojtuś nie jest celebrytą, żeby nie odbierał od ludzi Kowalskich, bo Wojtuś też jest Kowalskim. Ale trochę wyrozumiałości, nie? Ja, e, niektórzy do mnie przychodzą, jak mają trudne dni, chwile, to ja ich tam powspieram. A już wam kiedyś to mówiłem. Ja kiedyś byłem mega smutny, bo nie naradziłem sobie z obróbką filmów, z kanałem. Po prostu mnie to już przerastało, jak mój informatyk Sebastian też nie miał czasu dla mnie, a mi bardzo zależało. Teraz fajnie to wszystko płynnie idzie, bo ja sobie wszystko sam robię. Nawet wczoraj on do mnie napisał, Sebastian mówi, widzę taki progres w tobie. Tak, bo się rozwijam sam dzięki sobie, bo mnie pchnęli do tego. Ale jak ja mam mm, trudne chwile, tam w dupie z tymi trudnymi chwilami. Ale co niektórzy, jak do mnie piszą, to napiszcie chociaż dzień dobry. W dupę mnie pocałuj, do widzenia, a nie oglądam cię. E, widzę cię. dwudziesta trzecia coś. Czemu nic nie piszesz? To czekam do rana, nie? Do takiego gościa, poczekam do rana i mu mówię, nie jestem, bo jestem na tysiąc procent pewien, że był wychlany i mówię, nie jestem dodatkiem do kieliszka. Przykro mi. Ja nie piłem. Mhm. E, taki gościu pro, prosi mnie, żebym do niego zadzwonił. No dobra, e, e, zadzwoniłem, ale byłem pewien, że jest pijany. Ale mówię, dobra, dla świętego spokoju zadzwonię, bo mogę się mylić, tak? No bo, bo, bo chyba też mogę się mylić. Dzwonię, patrzę, dziabnięty. Wysłuchałem go z pięć minut i za chwilę mówię, ty jesteś wypity. Nie, nie jestem. Ty, ty jesteś wypity. Nie, nie jestem.
Powiedziałem, że nasz e, dalszy ciąg naszej rozmowy nie ma sensu. No to później usłyszałem tylko o Belgii. Później, że mój kanał jest do niczego, że nie umiesz rozmawiać z ludźmi, że nie można na tobie polegać. Kurwa, otrzeźwiej. Będziesz chciał... Nie powinienem w ogóle przeklinać, bo mnie już <laughs> zaczyna denerwować, że przeklinam. Będziesz chciał pomocy, to przyjdź. Porozmawiamy. Ale wiecie, wracając do tego kumplostwa, przyjacielstwa, ja jestem sam, was jest dużo. Czy jakiś, nie wiem, e, e, terapeuta, ja nie jestem terapeutą. Żadnym samozwańczym, ani nikim. No ja mówię, że mogę być waszym przyjacielem, ale takim internetowym na chwilę, żebyście wstali z kolan i poszli sobie dalej, tak? Ja nie, nie, nie chcę, bo jakbym chciał stworzyć grupę, to bym stworzył ją grupę, nie wiem, na Facebooku, byśmy się razem wspierali. Ale ja też nawet nie chcę takiego czegoś robić. Na Facebooku czy tam na Messengerze, tak? Także moi drodzy, trochę wyrozumiałości. Mm, ja was bardzo lubię, ja was bardzo chcę wspierać, ale nie, oglądałem cię. Nie piszesz. Dlaczego nie piszesz? Dlaczego milczysz? O kurwa. Stań na baczność i czekaj na wiadomości, kurwa. Co wypuszczę film, to przychodzi parę osób, tak? Świeżych parę osób. No i... A najlepsi są ci, którzy piszą w nocy. Także wyjaśniliśmy sobie, co? Mam nadzieję, że tak. I nie gniewajcie się na mnie. Ludzie, nie gniewajcie się na mnie. Ale no, co mam was oszukiwać? Yy, to znaczy, mam was oszukiwać? Nie jestem interesowny, bo jeżeli, jeszcze wracając do tego, jeżeli ktoś chce nagrać u mnie film, chce mi się zwierzyć, to ja to przyjmuję, a później ja nie obiecuję nikomu żadnej przyjaźni. Dobrze? Żeby tak było. Ja mam swoją rodzinę, swoje dzieci, swoją partnerkę. I mam przyjaciół. Dwójkę przyjaciół. No i ostatnio powiedziałem do mojej siostry, że ty, mówię, my chyba zaczęliśmy się przyjaźnić, <laughs> kurwa. Ja mówię, ja ci za dużo mówię. Zaczęła się śmiać. To jest mowa o mojej siostrze Barbarze, bo mam jeszcze dwie siostry, też je bardzo kocham. Chociaż rzadko im to mówię, to teraz wam mówię. Moje drogie siostrzyczki, kocham was. Ale z Basią mam najlepszy kontakt po śmierci mamy, żeśmy się znowu zbliżyli. Nie, mamuś? Ty wiesz o tym, bo ty nas obserwujesz z góry. Rozmawiacie? Nie wiem, mówiłem wam to? Ja rozmawiam często ze zmarłymi. Pff, dobra. Tyle o ile. Czytamy list, co? Czytamy list. Mam nadzieję, że nikogo tymi moimi chaotycznymi wypowiedziami nie obraziłem. I mnie zrozumiecie.
Ja też mam swoje życie. Też miewam złe chwile, też miewam zły nastrój, aczkolwiek robię tak. Może to jest śmieszne, ale robię tak i wyganiam te złe myśli. Głowa mnie zaczęła boleć teraz. Nie robię tak mocno, tak robię. Trząchę głową, żeby mi tak nie zostało. Dobra, moi drodzy, yy, siadajcie, przeczytam wam list. Niedługi, krótki. Jeszcze muszę się nauczyć wstawiać muzykę, jak ten, jak zaczynam coś czytać, nie? Wtedy by był taki klimacik. O, nawet jakbyście się chcieli, to cofnijcie się do mojego filmu z mamusią. Po śmierci miałem taką potrzebę wygadania się. I fajnie Sebastian to wszystko poskładał. Super to wyszło. Będę miał pamiątkę do końca życia. Może jak kiedyś umrę, to moje dzieci siądą i napiszą. Coś takiego. Tfu. To znaczy pluję na to, że chcę długo żyć. Pluję, tfu, żebyście nie... ten, tfu, wyganiam złe myśli. Bo ja nie chcę umierać. Ja minimum do osiemdziesiątki chcę dożyć. Minimum. Mama się wstawi. Mówi, że kiwa głową, że się wstawi. Zaraz drzwi się otworzą. Nie, bo ma zakluczone. Zawsze jak o niej rozmawiam, to się drzwi otwierają. Bo ona wchodzi do pokoju i chce ze mną posiedzieć. Zresztą ona jest z nami. I wiele innych ludzi, którzy już nie żyją. Ja w to wierzę. Dobra. Czytam list, bo zaraz nam ognisko zgaśnie. A jak wam się podoba moje ognisko? Jest tak ciepło. Super jest. Nie powiem wam, że ten, że was kocham. Bo już to nieraz słyszałem gdzieś tam. Kocham, kocham was. Moi fani tam ten, wiecie. Takie kurczę, to nie wiem. Już kiedyś ktoś mi to próbował mówić, że powiedziałem kocham was. Ale bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Może kiedyś powiem, kocham was, nie wiem, kocham was wszystkich. Kiedyś na pewno zrobimy jakiś zjazd Puzona, nie? Taki, taki, nie wiem, piknik rodzinny, na pewno, bo ja to już mówiłem z rok temu, ale to ja muszę dojrzeć do tego, tu mamona musi się zgadzać, tu muszą być chętni, ja muszę to hotel wynająć, znaczy nie wynajmę wam hotelu, tylko wy sami sobie powynajmujecie. Mam takie dobre znajomości, że na pewno w fajnej, dobrej cenie, ale to by trzeba było zrobić, wiecie, taki rodzinny piknik, tak, nie wiem, przyjechać w piątek wieczorem, posiedzieć w sobotę i w sobotę wieczorem, nie wiem, wyjechać albo do niedzieli. No ale to wszystko przed nami, przecież nigdzie nie uciekamy, nie? Tworzymy teraz taką mega społeczność. I bardzo się rozumiemy, prawda? I zacznijcie mnie wspierać. Dobra. Do rzeczy, kochani, bo nie spotkaliśmy się tu po to, żeby na... słuchać narzekania Puzona. Dobra.
Zaczynamy. Witam Cię serdecznie. Na początek napiszę, że jestem kobietą. Krótko przed sześćdziesiątką. Pochodzę z rodziny... Z rodziny w... Poczekaj. Pochodzę z rodziny, w której zawsze był alkohol i jest do dziś. Za mąż wyszłam bardzo wcześnie, mając dwadzieścia lat. Także za alkoholika. Starałam się być przykładną żoną, bynajmniej na początku, bo później już traciłam nadzieję na lepsze życie, wychodząc za mąż. Marzyłam o rodzinie pełnej szczęścia i miłości. Niestety mój mąż okazał się agresywny pod wpływem alkoholu. Często używał przemocy, zamykał mnie w piwnicy, gasząc światło, bo doskonale wiedział, że boję się ciemności i pająków. Bił nawet gdy byłam w ciąży. W jednej czy drugiej. Bił, jak zupa była zasłona. Nigdy nie zapomnę sytuacji, jak kupiłam dzieciom piszczące buciki. Uderzył mnie za to. Bił mnie, gdzie popadnie. Wyrywał włosy z cebulkami. Po każdym agresywnym działaniu zostawiał rano na stole kartkę. Tu cytat. Przepraszam, kochanie. Mamy dwójkę dzieci, chłopca i dziewczynkę. Ja staram się naprawić na początek, na początku ten związek. Codziennie miałam nadzieję, że się uda, że moje marzenia się spełnia. Ale nic z tego dobrego nie było. Bił coraz częściej i mocniej. Do dziś, do dziś boję się pijanych ludzi. Do dziś z tyłu głowy mam traumę z tego małżeństwa. Trwało to piętnaście lat. Zdecydowałam się odejść. I tak zrobiłam. Na początku było ciężko, pragnęłam, e, pragnęłam bezpieczeństwa, miłości, więc szybko na horyzoncie pojawił się kolejny mężczyzna. Wpadłam z deszczu pod rynnę. Ten człowiek był także, także alkoholikiem, ale dobrze to ukrywał. Na dodatek uzależniony od narkotyków i hazardu. Początki jak zwa- zawsze były piękne. Zaszłam w ciążę. Udałam się do ginekologa, a ten stwierdził podejrzenie zespołu Downa i Edwardsa. Nie wiem, co to jest. To był kolejny koszmar. Byłam załamana. Pamiętam, jak mój brat wtedy mi pomógł. Załatwił termin na szczegółowe badanie U S G dziecka, a także opłacił tę wizytę. Wspomnę, że mój brat też nadużywał alkoholu, ale od kilku lat jest trzeźwym i bardzo... Czekajcie, od kilku lat jest trzeźwym człowiekiem i bardzo jestem dumna z niego.
Żyje mu się teraz lepiej, wspiera ludzi i powiem, że powinien dostać medal za dobrą robotę, którą teraz wykonuje, pomagając innym oraz sobie. Ale wrócę, wrócę do sedna. Badanie U S G okazało się szczęściem. Szcz- szczęściem, czyli pozytywne. Moja córka urodziła się zdrowa. Mój związek był coraz gorszy. Stres, brak pieniędzy, popadałam w coraz gorszą depresję. Myślałam, aby tylko zakończyć, bo to nie, bo, bo nie miało to dalej sensu ciągnąć. Czyli zakończyć związek. Postanowiłam odejść, ale okazało się to nie takie proste. Partner po każdej rozmowie ze mną szantażował mnie, gdy odejdę, on sobie coś zrobi. Targnie się na swoje życie. Nie rzucał słów na wiatr. Zrobił to trzy razy. Na szczęście żyje nadal. Miałam już tego dość. Byłam załamana. Odbijało się to na mnie i na moich dzieciach. Byłam wrakiem człowieka. Postanowiłam uciec. Dwójka dzieci była już dorosła. Miałam swoje życie, jestem z nich bardzo dumna. Ma... Dwójka dzieci była już dorosła. Miały swoje życie, jestem z nich bardzo dumna, gdyż nie zapewniłam im dobrego dzieciństwa, będąc w związku z alkoholikami. W domu była przemoc. One to widziały, co pewnie pamiętają do dziś, ale wyszły na ludzi, mają dobrą pracę i tym podobne. Bardzo ich kocham i staram się być dobrą matką, ale trudno mi było, bo moja psychika była chwiejna, bardzo depresyjna. Mój drugi związek trwał czternaście lat i się zakończył. Pragnęłam spokoju, pogody ducha, zabrałam najmłodszą córkę i wyjechałam do Niemiec, gdzie jestem do dziś. Zaczęłam żyć na nowo, zaczęłam wszystko od początku. Mam dobrą pracę, która sprawia, że czuję się potrzebna, wartościowa, bo po dwóch nieudanych związkach patrzysz w lustro i widzisz wraka człowieka, ale powoli uczę się kochać siebie. Napisałam to opowiadanie z myślą o kobietach, które są w związkach z alkoholikami. Nie popełniajcie moich błędów. Życie jest tylko jedno, bądźcie silne, ja uczę się tego codziennie. Pozdrawiam.
Czy ja chcę to komentować? Chyba nie. Czy ja chcę coś dodać? No tak, to znaczy jednak tak. Najpierw mówię, że nie chcę, teraz tak, ale zmienny jestem. Proponuję autorce tego listu pójść do jakiejś poradni psychologicznej. Pójść do jakiegoś terapeuty. Mo, e, Magda, Magda? No film miałem z Magdą, Magdą chyba. Dobra, nieważne. Ona mi kiedyś usłyszałem takie słowa. Jeżeli jest ci tam źle, proponuję nawet ludziom nieuzależnionym, czy tam współuzależnionym iść odbyć terapię. To jest bardzo mm, dobra sprawa, nie wiem, dobry kierunek. Także może by poukładała sobie to wszystko w głowie. A dzieci? Czy to się jeszcze na nich odbije? Nie wiem, nie jestem specjalistą, nie będę tu się wypowiadał na ten temat. Także wy też nawet, proszę was, żebyście się tak nie... To znaczy nie ma czegoś takiego. Eee, na moim koncie zawsze to powtarzam, ale żebyście tam po prostu nie krytykowali. Nie, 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 nie. U mnie nie ma przemądrzałych ludzi. U mnie są wszyscy z dobrymi serduchami. Moi drodzy, koniec mojego przemówienia. Czasami wpada mi słowotok, no ale wiecie, no ja się uczę tych słów codziennie. Musicie mi to wybaczyć. Pozdrawiam was serdecznie. Do usłyszenia.